W 2019 roku Biblioteka Publiczna Gminy Krynicy-Zdroju realizuje program pod nazwą Z książką dla rodzinki godzinka. Jest to projekt finansowany ze środków Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego w ramach Funduszu Promocji Kultury. Jest to cykl zajęć zarówno dla dzieci, jak i dla młodzieży i dla dorosłych. Takim ważnym, ciekawym punktem było spotkanie z autorką książek dla dzieci, Justyną Bednarek. Jest to postać o tyle ważna dla tego programu, ponieważ cały program jest oparty właśnie na książkach tej autorki, cykl książek o skarpetkach, chętnie czytany przez dzieci i rodziców, którzy dzieciom czytają. I w ramach tego programu cała konstrukcja programu oparła się na pracy wokół tych książek. Realizowano warsztaty teatrzyku Kamishibai, w którym przedstawiano losy i przygody skarpetek tytułowych. Odbyły się warsztaty z prezentacji i czytania wrażeniowego książek właśnie Justyny Bednarek. Zajmowano się także stroną ilustracyjną tych książek i tu wsparło ten program i ciekawie rozszerzyło jego ofertę spotkanie z ilustratorem książek, właśnie między innymi ilustratorem książek Justyny Bednarek, panem Danielem Delatour. Spotkanie to także było okazją do poznania warsztatu pracy ilustratora, do zapoznania się z całym procesem powstawania książki. W ramach programu odbyły się także warsztaty dla dorosłych z prezentacji tekstów właśnie tych książek, prezentacji dla dzieci i było to realizowane w ramach warsztatów prowadzonych przez panią Karolinę Fortunę z Fundacji Sztuka Teatru. W poprzednich latach także realizowane były podobne programy, które także miały na celu prezentację książek, zachętę do czytelnictwa i pokazanie innego oblicza książki.
Dziś miałam przyjemność prowadzić warsztaty z mieszkańcami Krynicy w Bibliotece Publicznej na temat czytania wrażeniowego i teatru Kamishibai. No i cóż, próbowałam przekazać swoje doświadczenie, czy też wiedzę i zachęcić mieszkańców do tego, aby próbowali odczytywać w tekstach, bajkach, ale nie tylko bajkach, jak najwięcej treści oddziałujących na zmysły i by mieli odwagę i By czerpali radość z tego, że w tekście jest tyle wrażeń, że można je przekazać też odbiorcy w różny sposób. I analitycznie chcieliśmy się przyjrzeć temu, na jakie zmysły możemy oddziaływać jako nadawca komunikatu, jako czytający, jak możemy te zmysły pobudzić, czym możemy zaskoczyć widza, jak uatrakcyjnić przedstawienie opowieści, by jak najdłużej utrzymać koncentrację odbiorcy i by jeszcze bardziej go zafascynować, by tekst jeszcze bardziej wpisał się w jego świadomość, wyobraźnię, w odczuwanie, w jego emocje.
Chciałabym się wypowiedzieć na temat tych ogólnie warsztatów, które tutaj były. Bardzo mi się podobały, atmosfera była bardzo miła. Pani Karina przepięknie to poprowadziła, wszystko cudownie. Można było zapisywać różne techniki, które ona nam pokazywała, żeby na przykład wprowadzić właśnie jakby nasze czytanie dzieciom, nie wiem, różnym, na przykład w domu, jak mamy rodzeństwo, albo młodszych kuzynów, albo jeszcze dalszą rodzinę, żeby jakby pokazać im, że czytanie może być zabawą z nami i z nimi. Ja nie jestem taki ładny ani mięciutki, ciągnął brodacz. No rzeczywiście, trudno zaprzeczyć. Uśmiechnęła się skarpetka. Dlaczego jest pan taki brudny? Bo nie mam łazienki. To przykre, a czemu nie ma pan łazienki? Bo jestem bezdomny, oto dlaczego.
Zobaczcie też, jak zwróciło uwagę, kiedy Zuzka zrobiła coś zaskakującego, no nie? Pytanie, czy jeżeli wszyscy siedzą, a ty bardzo długo jesteś na ziemi, to tracisz uwagę tak naprawdę widza, no nie?
Jest to bardzo fajna forma na spędzenie czasu, ale nie tylko, bo otworzyła nam zmysły, otworzyła wyobraźnię, pobudziła nam zmysły, a otwierała wyobraźnię, jak można fajnie, fajnie czytać. To nie są to pierwsze warsztaty, w których wzięłam udział i bardzo się cieszę, że biblioteka organizuje takie przedsięwzięcia.
Z książką dla rodzinki godzinka to cykl wydarzeń animujących ciekawe działania kulturalne, szczególnie promujące czytanie książek. Jest on realizowany od 16 marca do 31 sierpnia bieżącego roku i w ramach tych działań odbyły się już warsztaty Kamishibai i zajęcia czytelnicze pod tytułem Skarpetkowy Teatrzyk, warsztaty teatralne dla dużych i małych, Zaczarować książkę, czyli czytanie wrażeniowe w bibliotekach Krynicy, w Tyliczu i w Bereście. Ponadto odbyło się spotkanie z autorem książek dla dzieci, z Justyną Bednarek oraz z ilustratorem Danielem Delatour. Łącznie w ramach tegorocznej edycji tego programu zaplanowano 20 wydarzeń zarówno dla dzieci, dla młodzieży, jak i dla dorosłych.
W realizację działań zaangażowali się także wolontariusze oraz partnerzy biblioteki, m.in. Księgarnia Dziecięca Drzewiec z Krynicy oraz Fundacja Sztuka Teatru. W tym roku tematem przewodnim programu były przygody bohaterów książek znanej pisarki Justyny Bednarek, a szczególnie ulubionego przez najmłodszych cyklu o przygodach 10 skarpetek. Bieżący cykl zajęć wpisuje się już właściwie tak cyklicznie w poprzednie lata podobnych zajęć, ponieważ w ramach Partnerstwa dla Książki w poprzednich latach odbyły się też programy pod tytułem Ja, ty, my czytamy. Były to zajęcia literackie, spotkania autorskie, warsztaty teatralne, a motywem przewodnim były książki Wojciecha Widłaka i jego bohater pan Kuleczka. Natomiast w 2017 roku był program Jestem zaczytany, a cały program był oparty na książkach Roksany Jędrzejewskiej-Wróbel i jej bohaterki książki Ryjówki Florki. W ramach tamtego spotkania także odbyły się właśnie eventy czytelnicze, spotkanie z autorką, warsztaty oraz taki event czytelniczy Książka wychodzi z cienia. Widzimy, że jest to bardzo dobry kierunek działania, ponieważ tego rodzaju popularyzacja książki, taki żywy kontakt z książką, z autorem jest bardzo dobrze przez dzieci odbierany i kontakt z książką dla dziecka staje się już wówczas łatwiejszy. Nie jest to przymusowa lektura, którą muszą przeczytać, ale książka staje się pretekstem do zabawy, do rozwoju, do jakichś kreatywnych działań. Co roku tak jak w poprzednich latach, tak i w tym roku tym projektem obejmujemy kilkaset osób, które albo uczestniczą w zajęciach, albo warsztatach, albo są zaangażowane w realizację tych projektów. Działanie dofinansowane jest ze środków Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego pochodzących z Funduszu Promocji Kultury w ramach programu Partnerstwo dla Książki.